Cześć, ja jestem Monika, a to jest podcast Fiszkowa Kartoteka, w którym opowiadam o książkach, o filmach i o różnych innych przejawach kultury. Zapraszam do słuchania. Cześć, to ja, Wasza Fiszkowa Kartoteka i dzisiaj Was zapraszam na film z gatunku nic nie przeczytałam, ale powiem Wam, co zamierzam. <laughs> Żartuję sobie, ale w sumie nie. Zainspirowało mnie do tego filmu to, co powiedziała swego czasu Edyta z kanału YouTube'owego Literatunek. I ona tam wspomniała, że planowała przeczytać jakieś wszystkie książki z jakichś różnych krajów. I to mnie zainspirowało do tego, żeby zrobić tour po Europie, literacki tour oczywiście. Zamysły tego planu są takie, że nie muszę tego skończyć w tym roku. Rozplanuję sobie to po prostu na tyle czasu, na ile będę miała inspirację, chęci i tak dalej. Natomiast mam zamiar każdy kraj z Europy, prócz jednego, ale to za chwilkę do tego dojdę, zobaczyć literacko i chodzi mi o takie książki, które zostały wydane w XXI wieku już, czyli aktualna proza, najlepiej właśnie literatura piękna, jakaś fikcja dotycząca, znaczy pochodząca z danego kraju. Gdybym nie znalazła właśnie żadnej powieści z XXI wieku z danego kraju, to postaram się wtedy przeczytać jakiś reportaż na temat tego kraju. Jeżeli to nie będzie możliwe, no to będę szukała, nie wiem, albo jakiejś poezji, albo dramatów. Ewentualnie zejdę po prostu do wieku XX, jeżeli to już w ogóle nie będzie możliwe. Was będę prosiła o pomoc, bo w przypadku krajów takich, w których no, łatwo jest znaleźć książki, również takie współczesne, typu Wielka Brytania, Niemcy, Francja itd., itd., no to w przypadku niszowej literatury z krajów, które są raczej u nas mało popularne, tak literacko, typu, nie wiem, Kazachstan powiedzmy, albo Liechtenstein, będę Was prosiła o pomoc w znalezieniu jakiejś konkretnej pozycji, ciekawej, albo takiej, którą Wy polecacie, albo z kolei takiej, jakiejkolwiek, która jest dostępna na polskim rynku w języku polskim, bo no wiadomo też, że te niszowe literatury, no nie jestem w stanie przeczytać ich w oryginale, no bo nie znam na przykład języka mołdawskiego, powiedzmy.
No dobrze, więc takie założenia znamy, więc przeczytam Wam, bo niektóre książki już powiedzmy mam zaznaczone jako przeczytane, ponieważ w niedawnym czasie przeczytałam jakąś książkę właśnie z tej literatury i właśnie pochodzącą z XXI wieku. Więc zacznijmy od pierwszej książki, od pierwszego kraju może, i to jest Albania. No i, czyli będzie tutaj w ogóle 46 krajów, 45, przepraszam. No i mamy tutaj Albanię. Nie czytałam do tej pory żadnej książki pochodzącej z Albanii, ale mam na liście zapisane sobie ołóweczkiem, że mogłabym przeczytać Ismaila Kadare, książkę Wypadek. Postaram się, jeżeli macie jakiś inny pomysł, propozycje, sugestie, to dawajcie znać w komentarzach. Andora, niestety nie mam absolutnie żadnej świadomości dotyczącej literatury z tamtego kraju, jakiegokolwiek pisarza czy pisarki stamtąd pochodzących. Jeżeli Wy wiecie, dajcie znać. Austria. W ostatnim czasie niestety nic nie czytałam współczesnego z Austrii. Mam zapisanego noblistę Petera Handke. Prawdopodobnie do niego się odniosę, no chyba że polecicie mi coś ciekawszego, innego, co warto z Austrii przeczytać. No i Belgia. Z Belgii też nic nie znam, ostatnio też nic nie czytałam. Mam zapisaną Amelie Nothomb, więc prawdopodobnie ją będę starała się przeczytać, ewentualnie Wasze komentarze. Białoruś. No, Białoruś sobie zapisałam, też nic nie czytałam w ostatnich czasach. Z Białorusi sobie zapisałam antologię, nie, automat z wodą gazowaną, z syropem lub bez, Uładzimira Niaklajeu. To jest książka z 2015 roku, więc wpisuje się w XXI wiek. Jeżeli macie jakieś inne propozycje z Białorusi, to chętnie posłucham. Bośnia i Hercegowina też, pomimo mojego wykształcenia, nie znam nic z tamtych krajów, ostatnio nic nie czytałam. Mam zapisanego Miljenko Jergovića, prawdopodobnie po niego sięgnę, bo jest dostępny też w moich bibliotekach. Bułgaria. No, z Bułgarią mam tak, że bardzo dawno nic nie czytałam bułgarskiego, ale od bardzo dawna z kolei mam na liście do przeczytania Gospodinowa albo Schron przeciwczasowy, albo Fizykę smutku. No i na pewno po którąś z tych książek sięgnę, więc nawet nie musicie mi tutaj w komentarzach <laughs> dawać znać, bo po prostu to jest książka, którą bardzo chcę przeczytać. Znaczy to jest autor, którego bardzo chcę poznać. Z Chorwacji. No i znowu, aż mi głupio, nie znam nikogo, natomiast zamierzam Zorana Krušvara, ponieważ to jest chorwacki podobno pisarz, który pisze science fiction i fantasy. I to mnie zaintrygowało. Chciałabym poznać jakąś książkę właśnie z tamtych rejonów science fiction. Ciekawa jestem. Z Czarnogóry nie mam nikogo.
Czechy. Nie tak dawno, chyba w ubiegłym roku przeczytałam Petry Dvořákovej Wrony z 2020 roku, więc to mam odhaczone, że przeczytałam. Z Danii zapisałam sobie Petera Hoega, bo podobno pisze w nurcie postkolonializmu, co mnie interesuje. Nie znam absolutnie literatury duńskiej, ale ten Peter Høeg jest czymś, co mogłoby być ciekawe. Dajcie znać. Estonia. Estonia jest mi dla mnie w ogóle terra incognita. Jaan Kapliński, tak sobie zapisałam, Ojcu, jakaś powieść też dostępna w bibliotekach łódzkich, więc może po nią sięgnę, chyba że macie jakiś inny pomysł. Z Finlandii nie tak dawno czytałam Selii Ahave, Kobietę, która kochała owady. To jest książka z 2014 roku. Poczekajcie chwilkę, sięgnę. To jest książka fińskiej autorki, Kobieta, która kochała owady. Książkę dostałam w prezencie od wydawnictwa Relacja i bardzo mi się podobała ta książka. To jest autorka fińska, natomiast książka nie jest absolutnie o Finlandii, to jest raczej o takiej, już nie pamiętam, niderlandzkiej chyba biolożce, która w wieku XVII podróżowała po świecie i była entomolożką, właśnie rysowała owady i stworzyła wiele takich atlasów owadów właśnie. Bardzo fajna książka, bardzo ciekawa, inspirowana historią Marii Sybilli. No właśnie, Maria Sybilia Merian. No oczywiście nie ma napisane w jakim kraju, ale nie w Finlandii. No dobrze, ale finlandzką powieść mam zatem zaliczoną. Francuską powieść, no to jest wiadomo, to są książki, które są dość popularne w Polsce. Ja mam akurat Hervé Le Tellier, Anomalia z 2020 roku. Bardzo ciekawa książka, troszeczkę science fiction, troszeczkę sensacji w nietypowym w ogóle jakimś takim wydaniu. Bardzo mi się podobała. Wydawnictwo Filtry, przełożyła Beata Geppert. Polecam Wam książkę Anomalię. Więc francuską powieść mam zaliczoną. Następnie grecka powieść. I tutaj zapisałam sobie Dendryty Kalia Papadaki. Dostępna u mnie w bibliotekach łódzkich. Natomiast nie mam pomysłu, czy są jakieś lepsze powieści greckie z XXI wieku. Jeżeli taki macie jakieś sugestie inne, to dajcie znać. Hiszpania, to już chyba mówiłam tutaj na tym kanale. Ja strasznie jestem uprzedzona do literatury iberoamerykańskiej, więc bardzo liczę na Wasze sugestie właśnie dotyczące jakiegoś ciekawego pisarza, ciekawej pisarki z Hiszpanii właśnie, no bo niestety nie mam żadnego pomysłu. Holandia. Ja tu sobie zapisałam Wytske Versteeg, Kwarantannę z 2015 roku, bo wydaje mi się to ciekawą pozycją, ale też nie znam niderlandzkiej powieści.
Irlandia. Tu nie tak dawno przeczytałam Sebastiana Barry'ego Po stronie Kanaanu, wydana w 2011. Tę książkę otrzymałam od wydawnictwa ArtRage w prezencie. To chyba był debiut tego autora, ale polecam również Sebastiana Barry'ego Dni bez końca, wydane w wydawnictwie WAB, bardzo dobre powieści. I to jest irlandzki autor, więc te powieści z Irlandii mam już zaliczone. Islandia. Ja sobie zapisałam Irzę Sigurdardóttir. Jeśli macie jakieś inne sugestie, to polecam się w komentarzach. Kazachstan, nic nie mam. Liechtenstein, nie mam pojęcia, czy w ogóle ktoś pisze w tamtym kraju. <laughs> Dajcie znać. Litwę. Nie tak dawno przeczytałam książkę Herkusa Kunčiusa Litwin w Wilnie oraz Giedrę Radvilavičiūtė. <laughs> Dzisiaj śpię od ściany. I obie książki, i Litwin w Wilnie, i Giedry, to są książki z Kolegium Europy Wschodniej, które otrzymałam w prezencie. I to są książki litewskie, które chyba bardziej bym polecała dzisiaj Śpię od ściany. To są krótkie opowieści. Bardziej mi się podobały zdecydowanie, ale w ogóle polecam wydawnictwo, przepraszam, wydawnictwo Kolegium Europy Wschodniej, ponieważ no właśnie wydaje takie niszowe literatury. To jest super. W ogóle chciałabym tutaj wyrazić swoje uznanie dla tych małych wydawnictw typu właśnie Książkowe Klimaty, typu Kolegium Europy Wschodniej, typu Amaltea, które wydają takie literatury niezbyt popularne, właśnie z takich mniejszych krajów, które dzięki nim, właśnie dzięki tym małym wydawnictwom, również tłumacze z takich bardziej niszowych języków mają pracę, mają co robić, nie? To jest niesamowite, że to wykonuje właśnie praca, to wykonują małe wydawnictwa w sumie prywatne i fajnie docenić po prostu takie nieduże wydawnictwa. Więc Litwę mam zaliczoną, Luksemburg i Łotwę niestety nie. Dajcie znać. Macedonię Północną niestety nie mam też żadnej książki na swoim koncie, natomiast zapisałam sobie nazwisko Blaże Minewski, Celownik. Jeżeli macie jakiś inny pomysł na książkę z tamtego kraju, to dajcie znać. Malta, Mołdawia, Monako i Niemcy. Nie mam nic. O ile z Niemiec na pewno coś znajdę, to bardzo na Was liczę, jeżeli chodzi o Maltę, Mołdawię i Monako. Po prostu dla mnie to są takie białe plamy na mapie Europy, jeżeli chodzi o literaturę. Absolutnie nie mam pojęcia, co tam się pisze, kto tam pisze.
Norwegia. Też ostatnio nic nie czytałam z Norwegii. Zapisałam sobie Herbjørg Wassmo, Te chwile, jako książki, które są też dostępne w bibliotece, więc zobaczymy. Polska na razie sobie nic nie zaznaczyłam, ale to jest oczywiście wszystko może być, bo w tamtym roku dużo polskiej literatury czytałam, takiej nawet debiutanckiej, więc chociażby Małgorzaty Lebdy czy Magdaleny Lebdy, Łakomę można do tego zaliczyć, więc powiedzmy, że mam zaliczone. Portugalia zaliczona, ponieważ przeczytałam nie tak dawno Apokalipsę ludzi pracy Waltera Hugo May, pochodzącego właśnie z Portugalii. Doskonała książka, bardzo polecam. Z Rosji nie mam nic zapisanego, nie znam zupełnie współczesnej powieści rosyjskiej. Chyba mi tylko do głowy przychodzi Wiktor Pielewin, którego mamy na półkach, ale chyba to są jeszcze dosyć stare powieści. Rumunia. Rumunia też mi jest dość obca, natomiast zapisałam sobie tutaj coś. Vanujan Vosganian. Też dostępne u mnie w Łodzi, ale nie wiem. San Marino, <laughs> nie wiem. To są tak małe kraje, że ja w ogóle nie wiem, czy tam się coś wydaje, czy po prostu ludzie, którzy tam ewentualnie mogliby pisać, czy nie wydają gdzieś indziej po prostu, nie wiem, te kraje typu Andora, San Marino, Liechtenstein, to ja absolutnie nie wiem, czy tam jest w ogóle jakiś rynek wydawniczy. No dobra, Serbia. Serbia jest mi bliska, tak ze względu na wykształcenie, ale ostatnio nic nie czytam z tamtych krajów. Zapisałam sobie Dragana Velikicia albo Aleksandra Tesicia, bo takie nazwiska mi się gdzieś przewinęły przez jakieś wiadomości gdzieś tutaj, co się wydaje serbskiego w Polsce, więc może coś z tych dwóch panów wybiorę. Słowacja. Liczę bardzo na Was, bo niestety nic nie wyskoczyło mi, a nie wiem, takiego, co by do mnie przemówiło ze Słowacji. Słowenia. A tu akurat mam zaliczoną. I to nie tak dawno robiłam materiał w kanale dotyczącą tej książki z wydawnictwa Wyszukane. O, kolejne nietypowe wydawnictwo, które wydaje mniejsze literatury, <laughs> niszowe literatury. Micha Mazzini, Wymazana, czyli po słoweńsku Izbrisana. Wydawnictwo Wyszukane i to jest książka z 2000...
2014 roku, wydana właśnie na Słowenii i w Słowenii i u nas wydana
Troszkę później.
w 2020 roku. Bardzo dobra powieść dotycząca takiej też palącej kwestii właśnie tam polityczno-społecznej w Słowenii, ale w bardzo ciekawy sposób opisana. Bardzo mi się podobała, więc bardzo Wam polecam. Więc Słowenię mam zaliczoną. Dalej mamy Szwajcarię, z której nic nie mam niestety. Szwecję. Tutaj sobie zapisałam jako Therese Bohman, ta druga. I jeszcze coś czytałam Therese Bohman, więc zapisałam, że odhaczone. Turcja. Zapisałam sobie Elif Shafak, ale jeśli macie jakąś inną propozycję, bo nie jestem przekonana, czy Elif Shafak będzie mi się podobała, więc jeżeli macie propozycję inną, to chętnie się zasugeruję. Z Ukrainy sobie zapisałam Siergieja Żadana, czy Siergieja Żadana. Nic z tego autora nie czytałam, a wiem, że jest polecany dosyć szeroko jako dobry literat, więc interesuje mnie, ale jeśli macie jakąś inną propozycję ukraińską, to chętnie wysłucham. No i kolejny kraj to jest taki kraj, z którego nie przeczytam żadnej książki, jest to Watykan, ponieważ jeżeli coś się tam wydaje, to są to książki dotyczące religii, a mnie takie książki akurat nie interesują. Przechodzimy do Węgier. Z Węgier też nie mam żadnej propozycji, więc czekam na Was. Wielką Brytanię powiedzmy, że zaliczyłam, to jest Ali Smith, cykl 4 pory roku, które tutaj są u mnie na półce. Jesień i zima to są moje ulubione części. Uważam, że to jest przepiękna literatura, cudowna, trochę refleksyjna, trochę nostalgiczna, jednocześnie współczesna bardzo, a też doskonale napisana w taki fabularny sposób, więc świetne książki. No i z Włoch. Zaskakujące, nie mam nic, ale czekam na Was. No i to jest taki mój plan turu po Europie, wycieczki europejskiej. Mam nadzieję, że coś mi zasugerujecie z różnych krajów. Czekam na Wasze komentarze, bo no, mam taki plan. Ciekawa jestem, jak długo mi zajmie przejechanie palcem po mapie i palcem po książkach. Ciekawa jestem, czy Wy macie na swoim koncie jakieś takie wyzwanie zaliczone, nie wiem, najwięcej krajów z całego świata literacko, albo cała Afryka z różnych państw, różni autorzy. Swego czasu Ola z kanału Book z Tobą miała taki cykl zabawy instagramowej albo właśnie YouTube'owej Buki Świata, ale ja się troszeczkę bardziej ograniczam i robię Buki Europy, więc <laughs> zobaczymy. Dobrze, dziękuję Wam bardzo serdecznie. Klikajcie, komentujcie, bo jestem bardzo ciekawa Waszych komentarzy. Dziękuję, do usłyszenia, cześć, cześć.